Straszne czasy. Wiem z pewnością, że faraon chce podburzyć motłoch do napadu na świątynię.
Dlatego posłano po Patroklesa, żeby przybył czym prędzej z nowymi wojskami. Jakby już tych nie było dosyć?
Komunikacja między Dolnym i Górnym Egiptem przecięta od wczoraj. Na gościńcach stoi wojsko i rewiduje każdy statek płynący Nilem.
Ramzes XIII nie jest świętobliwością, bo nie otrzymał koron z rąk bogów. To wszystko byłyby drobiazgi. Gorszą jest zdrada. Mam poszlaki, że wielu młodszych kapłanów sprzyja faraonowi i o wszystkim mu donosi. Są nawet tacy, którzy podjęli się ułatwić wojsku zajęcie świątyń.
Wojsko ma wejść do świątyń?
Takie mam przynajmniej rozkazy, by 23 zająć świątynię.
Takie niepokojące wieści doszły do mnie, wasza świątobliwość.
Tego już nie rozumiem. Świątynie mają zaledwie kilkuset żołnierzy. Kapłani zdradzają. Faraon odcina nas od Tebów i podburza lud. A dostojny Herhor mówi o tym, jakby zapraszał nas na ucztę. Albo bronimy się, jeżeli jeszcze można, albo...
Albo co? Poddajmy się jego świątobliwości faraonowi, na to zawsze będzie czas.
Ale my chcielibyśmy dowiedzieć się czegoś o środkach obrony.
Bogowie ocalą swoich wiernych.
Jeżeli mam otworzyć moje serce, to i mnie dziwi wasza obojętność. Prawie całe pospólstwo jest przeciw nam. W samym Memfisie krążą wokół siebie dwie partie. Bezbożnicy, którzy palą, hałasują i obrzucają błotem mury świątyń, a nawet pomniki. I pobożni. Przeważnie starcy i kobiety, którzy modlą się na ulicach, głośno zapowiadając nieszczęścia i błagając bogów o ratunek.
Pospólstwo jest jak jęczmień na polu. Idzie za wiatrem.
Jakoś nie widzę ani Ozyrysa, ani tego wiatru, który do nas przywiedzie pospólstwo. Tymczasem faraon już dziś przekazał im obietnicę, a jutro wystąpi z darowizną.
Od obietnic i podarunków mocniejsza jest trwoga.
Czego oni mają się bać? Tych 300 żołnierzy, jakich mamy?
Ulękną się Ozyrysa.
A gdzież on jest?
Zobaczycie go wszyscy, a szczęśliwym będzie ten, kto by na ów dzień oślepnął. Faraon chce, aby lud napadł na świątynię 23. My zaś musimy sprawić, aby napadnięto nas 2 dni wcześniej, to jest 21 Paofi. To bardzo ważna data. Tego bowiem dnia Ozyrys zgasi słońce w środku dnia i cały Egipt na pewien czas pogrąży się w ciemnościach.
A my po co mamy ściągać nieszczęście na nasze głowy? W dodatku 2 dni wcześniej?
Słuchajcie Herhora i na wszelki sposób starajcie się, ażeby napad na świątynię miał miejsce 21 Paofi. Od rana. Jeżeli nie poskutkują zaklęcia Herhora, wówczas ja wezwę bogów na pomoc.
Dobrze, zrobimy zatem, jak każecie. Wywołamy napad na świątynię 21. Ale pamiętajcie, że krew nasza i naszych dzieci spadnie na nasze głowy.
Weź ten sztylet, Nitagerze, idź do ogrodu pałacowego, tam stań w figowym klombie i czekaj na tego, który zabrał ci i uwiódł kapłankę Kamę.
Śmierć! Śmierć Ramzesowi!
Adam, potrzymaj ten patent jeszcze trochę dłużej. Tak. Parę.